Wczoraj tego lotnika przyniosłam i on, gdyby tam został, to by na pewno, nie wiem, no nie przeżyłby gołąbek, ponieważ ja go przyniosłam, on ani nie chciał pić, ani nie pił, ani no tym bardziej nie jadł. Yy, tak, w ogonku to ma tylko tam ze dwa pióreczka. Słoneczko świeci, to tak teraz gołąbki takie senne trochę też. Zresztą on już tyle pojadł, że no, z samego tego jedzenia to na pewno. Chciałam tu pokazać w tym ogonku, ale tam też tak za bardzo nie widać, nie będę go tu przestawiać. Oddział to jest bardzo blisko mnie. Jak będzie chciał, wydobrzeje u mnie, to wróci do domku, a jak nie, no to... No i taki los tych gołąbków pocztowych, lotników, jak ja mówię. To jest zawsze dla mnie lotnik. Gołąbeczek z obrączką. No czyjaś własność. Miał piórojady. Wczoraj mu do wola podałam dwie takie strzykawki Nutribirda. Później jeszcze w nocy dostał z elektrolitami też płyn. No i rano już tak zaczął samodzielnie jeść. Stopniowo, po troszeczku, trochę ryżu. Ryż tutaj hodowcy mi powiedzieli, że żeby ryż właśnie, że jest lekkostrawny. To ja tak teraz stosuję u gołąbków ryż. Pierwsza kubka to była taka biała, głodowa. No taka w ogóle nieładna. Teraz to już jest o wiele lepiej, ale jeszcze, jeszcze. No i gołąbek jadł. Teraz zjadł kolejną miseczkę ziarek. No i myślę, że już teraz to będzie wszystko szło ku dobremu. Ale jaki los tych biednych gołąbeczków, że one tak się tułają na tym świecie, no. On się teraz najadł, kochani, bo właśnie przed chwilą zjadł całą miskę tych ziarek, kolejną, więc taki najedzony i ja myślę, że musi odpocząć. <laughs> Słoneczko go tam grzeje. No, czekam, że mu się tam to wszystko polepszy. No, kubki przede wszystkim były takie, no, lał gołąbek, jak to wiecie. I że wszystko będzie ok. Gołąbki odpoczywają. Ten po prawo to tam ma rankę na szyi, ale ona już jest, taki strup się zrobił, także jest tylko zdezynfekowana, nasmarowana i miałam odnieść gołąbeczka, bo on chciał już szybko wczoraj wychodzić wieczorem, przyniesiony razem z tym lotnikiem, ale yy, teraz już widać, że mu tu pasuje. <laughs> Na razie siedzi, odpoczywa, niech sobie odpoczywa. No.
Tutaj jest gołąbek z kolei też sobie odpoczywa, który wyrwany ogonek i, i ach, tam miał wszystko, i plecki gołe, i, i ten kuperek, i taki nóżki sine. Od dwudziestego szóstego maja jest u mnie. No, wszystko też na dobrej drodze do wyzdrowienia. No i tu są śpiochy. I tak mam nadzieję, że po lewo ten gołąbeczek z lotów, lotnik, że już będzie wszystko jak najlepiej, że tam się poprawi, kubki się poprawią i ja myślę, jak już zje kolejny posiłek, to już powinno być naprawdę coraz lepiej. Taki biedny gołąbek do odplątania. No zobaczcie, kochani, to jest tak. Tutaj już na jednej nóżce no nie ma paluszków. Zrobił mu się taki odcisk gołąbkowi. A na drugim tak zaciśnięte już takie zmiany na tej nóżce. Nie wiem, czy to też nie odpadnie mu tam jeden, dwa paluszki. Wezmę go do domu trochę, niech tak się podżywi, bo jest leciutki jak piórko. Dosłownie jak pióreczko. Będę go odplątywać, ale też musi trochę zjeść. Jest gołąbeczek, co ma te liche, takie te nóżki. Tam poodplątywane, ale strupy nie są pozdejmowane, bo no na czym by się to wszystko trzymało, zobaczymy jeszcze trochę. Yy, już zaczął jeść, bo taki siedział. Yy, siedział bez yy, takiego, no, tak jakby biedny yy, się zdenerwował, że się w klatce znalazł. Ale teraz już od jakiegoś czasu je. Taka chudzinka, poje, popije i będzie odpoczywał. Nasmarowane nóżki. Trochę ulga dla gołąbka. Troszeczkę zielono u gołąbków, bo ja dałam sałatę, ale y, gołąbeczek już ma się coraz lepiej. O, już oczko takie bystre, już sobie piórka układał. Y, tobołek wypchany, bo sam się najadł oczywiście. No, taki, no tam ma dwie pióreczka w ogonku. Y, to te piórka też mu muszą odrosnąć. Może, może był zaatakowany, no nie wiem, czy, czy to mu jakiś gawronek wyciągnął te piórka, czy zaatakowany przez, yy, przez jakiegoś drapieżnika. A już o wiele, o wiele lepiej. Już tak, yy, no on ma tutaj yy, ma obrączkę, ale nie ma numerku telefonu, żeby zadzwonić. No nawet zresztą, no nie wiem, w takim stanie gołąbek. Yy, tutaj może się powtórzę, bo nie wiem, które tam filmiki dogram. To no Jest blisko, blisko ma do domu. Ten oddział jest blisko mnie. Jak będzie chciał, no to wróci. Czy tam na razie niech jeszcze będzie, bo w takim stanie go znalazłam kiepskim, że tutaj jeszcze dostanie do jedzonka różne tam mm, witaminki i po prostu o, oregano może, no zobaczę, coś tam kombinuję, żeby, no tak jak ten lotnik malowany, co był, gołąbeczek, to długo tam takie też, też, może nie długo, no ale też lał i tak dalej, a później to już tak wszystko było z nim ok. Tutaj jest gołąbeczek, który no też mu piórka odrastają. Pokaż ten dzióbek, pokaż dzióbek. Pióreczka mu odrastają w ogonie, też miał gołe plecki i no już ten odrost to jest spory. Od dwudziestego szóstego maja, no to już spory ten odrost. No i dzisiaj wychodzi gołąbek taki, który o, na tej szyi ma jeszcze taki ślad, ale to już mu się będzie po prostu zaleczało. Zeszły te strupki. Będziesz mu się to leczyło, to taki dłuższy proces, zanim mu tam piórka odrosną. O, on tu ładnie ułożę jeszcze te pióreczka przed wyjściem, ale już tam nic nie ma, tych strupów nie ma. A on tak chce wychodzić, nie będę go tu trzymać. A tutaj jest gołąbeczek, takie nóżki ma też, w ogóle chudzinka taka, yy, nóżki, przy jednej nóżce już nie ma tam paluszków, chyba też nie ma piórka w ogonie. Nie ma paluszków, a druga taka zmasakrowana, niech trochę wydobrzeje i niech trochę na wadze przybierze. Tak widać z grubsza to wszystko z nim ok, tylko z tymi nóżkami to miał problem. Wczoraj to chciał się wydostać tak z klatki, a dzisiaj już się uspokoił, spokojnie sobie odpoczywa. Lotnik ma się dobrze, nawet już tutaj tam jest gołąbeczek na parapecie, on tutaj <laughs> macha, macha się troszeczkę zdenerwował. Już tu mu zmieniam, zmieniłam mu wodę, zaraz dostanie jedzonko, ale widać, że, że głodny jest, bo tu chciał przez, przez te kratki się dostać do tego jedzenia. Zaraz, zaraz.
Zaraz będzie jadł. Na pewno. No jaka to radość, jak gołąbeczek nie chciał, nie, nie, nie mógł jeść sam. A teraz i pije, i je. I on w ogóle już dzisiaj, to on już się chce stąd wyprowadzić. Już się chce wyprowadzać. Skakał na klatkę. Chce się wydostać. Już się czuje na siłach. Nabrał siły. No zobaczcie, tutaj ma dosłownie chyba dwa piórka. Dwa piórka w, te, w tym ogonku. No ale najważniejsze to było, no, no najgroźniejsze to było to zagrożenie, że on, naj, najgroźniejsze było to, że on nie jadł sam i nie pił, nawet pić nie chciał, więc gdyby on tam został wtedy wieczorem, no taki z opuszczoną głową i taki pióreczka nastroszone, no on by chyba nie przetrwał tej nocy wtedy. Teraz tutaj ma w tych, w tych nasionkach, one są nasączone troszeczkę jogurtu jest, o to, żeby tak sok puścił, czosnek, o, oregano, troszeczkę amolu. I ja myślę, to już coraz lepiej jest z nim. I, i, no i będzie jeszcze lepiej. Będzie jeszcze lepiej. I taki lotnik teraz u mnie jest. No, już tam mówiłam w, tym, w tej pierwszej części, że on jest niedaleko od domu, tak wynika z tej obrączki. Ma obrączkę, telefonu nie ma. No oczywiście lotnik z tego roku. No gołąbeczek, no na lotach nie był, ale to pewnie taki prywatny, był prywatnie wypuszczony, czy, czy gdzieś, czy sam gdzieś uciekł. Żółta obrączka. No tutaj chciałam jeszcze pokazać tego młodego gołąbka, któremu wyrasta ogonek. Tutaj miał całe gołe plecy, nie miał zupełnie, nie miał ogonka, ten kuperek na wierzchu, nic tam nie było. I już tak ładnie mu to odrasta. Teraz wszedł do miseczki, zaraz mu tutaj będę sprzątać. Wszedł do miseczki. Lubię gołąbki w takich miseczkach, na ziarkach siedzieć. Słońce świeci, to mu się spać chce. W ogóle to dostanie tu wodę w większym pojemniku, bo mi się wydaje, że on już chciałby się też wykąpać. A teraz tak ładnie słoneczko, to może, może się wykąpie. Jeszcze może tego gołąbka pokażę. On tutaj ma z nóżkami problem. Nie chciałam tak od razu wszystkiego po prostu, no tam jeszcze taki strupek ma, no żeby ta nóżka mu się tam trzymała. Chudziu, chudzinka taka, chudziutki gołąbeczek, niech tu trochę po, pobędzie. Nie rzuca się aż tak na jedzenie, ale no yy, No jak on miał nóżki, na pewno miał obie zaplątane, ponieważ tu taki długi był ten sznurek. I tak, u jednej już tu nie ma też paluszków, no u drugiej też tam tak było mocno zaciśnięte, że już y, takie zmiany powstały, ale nóżka się, tam część paluszków będzie uratowana, więc wszystko będzie ok. Gołąbeczek już sobie siedzi, odpoczywa, bo ten pierwszy dzień to tak chciał uciekać, aż walił w klatkę, biedny. A to mały, no taki młody gołąbek. Chudzinka taka, te nóżki takie no, y, biedne, więc niech sobie tutaj jeszcze u mnie posiedzi. O. Tak. Pocztowy dostanie dokładkę, tylko chciałam, żeby jak najwięcej tych ziarek zjadł, tych, które po prostu tam nasączone są tymi dobrymi, dobrymi składnikami. No trochę powysypywał, ale on zje, zje. Głodny jest, to zje wszystko. No nie, no szczęście naprawdę, taka radość. <laughs> I dziękuję, kochani, że zaglądacie do nas, do, no w sensie gołąbków, no, na mój kanał, że zaglądacie. No i dziękuję za każde dobre słowo. Jeszcze tutaj dogram tylko kawałek. Dostał duże naczynko do kąpieli, na razie nie korzysta. Dostał ziarka, więc pojadł te ziarka i siedzi na tej mis- misce, na tej miseczce, na słoneczko, słoneczko świeci. Dostaje cynk, biotynkę, ładnie mu to wszystko odrasta. No. Więc on, aha, jeszcze co? No na początku to oczywiście nic, gołąbeczek jeszcze piszczał, a teraz już takim głosem dorosłego, jak mi dzisiaj walnął ze skrzydła, to naprawdę już ma moc siły. <laughs> Tak mnie walnął tu.